Dzień dobry, dzisiaj jest sobota. Zdecydowaliśmy się pojechać dalej na farmę, na wieś bardziej, w głębi lądu, chociaż to jest ciągle teren miasta, ale to wygląda tak jak wieś, dlatego bardzo przyjemnie się przyjechać samochodem, nawet gdy to jest nawet i 20 km, dlatego że my nie zwracamy na uwagę, jak daleko jak się jedzie, tylko po prostu jak chce się jechać, to się jedzie. Nie zwraca się uwagi na to, czy to jest daleko, czy blisko. Dlatego dzisiaj jest sobota, piękny, słoneczny dzień. Jak zwykle w tym roku całe lato mamy upalne, także naprawdę jest aż za gorąco. Temperatura dochodzą do plus 35 stopni. Już mamy tych upałów dość i ciągle jest bardzo sucho. Nie ma w ogóle deszczu. Nie ma w ogóle deszczu, jest tak sucho, trawa wypalona. Tak widzicie po prawej stronie normalnie jest bardzo sucho. Nie ma deszczu, dlatego że nie ma u nas burz. U nas burz jako takich z piorunami nie ma w ogóle. To jest dziwny teren, naprawdę. Pierwszy raz mieszkam w takim terenie, gdzie nie ma burz. I jak nie ma burz, to i nie ma deszczu. To jest normalna sprawa. No ale takie to jest życie tutaj. Teraz za chwilę i zaraz zajeżdżamy na farmę. Zaraz zajedziemy na farmę. Tutaj w lewo skręcamy. I jesteśmy na farmie. Dzisiaj przyjechałem z żoną na wiejską farmę. To jest farma dalej, dalej trochę od miasta, na wsi prawie że. Zobaczcie, jak wyglądają farmy kanadyjskie. Po prostu to jest wielki biznes. Są po prostu zmodernizowane tak, żeby zrobić handel. I ten handel tutaj się odbywa normalnie. Tak jak widzicie, to jest wielki w środku polo i ta farma egzystuje i prosperuje bardzo dobrze. Tutaj sprzedają owoce, tutaj jest wszystko zorganizowane tak, jak powinno być. Także zobaczycie, naprawdę bardzo przyjemnie, bardzo ładna ta farma jest. Tutaj owoce, nie nagrałem cen, bo nie można tak jawnie nagrywać. Teraz Wam pokażę kilka cen na różne tutaj warzywa. To są ceny podane nie w kilogramach, tylko w poundach, to znaczy pół kilograma to jest średnio 1 pound, troszkę mniej, ale tak wychodzi. Najlepiej tak przeliczyć. To są wiśnie, czereśnie. Wiśni tutaj w Kanadzie nie ma. Są czereśnie, jagody.
Śliwki apriko 2,19, banany 79 centów. Chciałem tutaj pokazać jagody, jakie są ładne. Jagody, czereśnie, truskawki, pomarańcze. Także jest w czym wybierać i ceny są przystępne. O, apriko tam było. Bardzo lubię ten apriko, ten dżem z apriko. Bardzo, bardzo dobry. Różności, szkoda, że cen nie nagrałem, ale ceny są bardzo dostępne, chociaż też nie są wysokie.
A teraz chciałem Wam nagrać tutaj na farmie jest bardzo stary samochód. Nie wiem ile z którego to roku, ale na pewno 1920 albo jeszcze wcześniej. Kowboje nim tu jeździli prawdopodobnie. Dlatego no, to ciekawostka. On stoi tutaj w tym sklepie, w środku sklepu, na tej farmie. On nawet jest, jak widzę, zarejestrowany, bo ma nawet tablicę rejestracyjną, ale bardzo stary, naprawdę zardzewiały. Nie jest za bardzo odnowiony, w takim stanie jest, tak jak kiedyś był do tej pory. Może go tam trochę obczyścili, ale naprawdę ciekawy, ciekawy samochód. Naprawdę, no bardzo stary. Około może 100 lat ma. Ale jeszcze nie wiem, czy on nie wierzę, że był na chodzie. Na pewno już nie jest na chodzie, ale bardzo zniszczony z plandeką na to. A teraz wracam już do domu. Jestem na drodze do powrotnej do domu. Ciągle jest, widzicie, bezchmurne niebo, naprawdę. Co za lato mamy w tym roku, naprawdę. Mamy wspaniałe lato. Zazdroszczą nas w sąsiedniej prowincji z Alberty, tam są burze i często padają deszcze, a u nas w ogóle jest cały czas sucho, sucho i sucho. Dziękuję, to tyle na razie.